To bardzo ważny dzień dla segmentu dystrybucji Polskiej Grupy Energetycznej. Podpisanie historycznej umowy na 12 miliardów złotych z Krajowego Planu Odbudowy z Bankiem Gospodarstwa Krajowego i zaprezentowanie dziesięcioletniej perspektywy rozwoju segmentu dystrybucji, zarówno tej kolejowej, jak i tej związanej z PGE Dystrybucja.
Te środki, które PGE dostaje po to, żeby robić inwestycje, zostaną przeznaczone przede wszystkim na modernizację, unowocześnienie, budowę nowych sieci dystrybucyjnych i przesyłowych. I to będzie efekt bezpieczeństwa energetycznego, ceny energii niższej i także nowoczesności tej energii. Także będą się mogli do sieci podłączać prosumenci.
Po raz kolejny Polska Grupa Energetyczna wykorzystuje środki unijne, stając się liderem w wykorzystaniu pieniędzy na transformację energetyczną. To bardzo ważne dla efektywności, bezpieczeństwa polskiej sieci energetycznej.
Te inwestycje posłużą nie tylko w zwiększeniu przepustowości, ale też prędkości na liniach kolejowych w Polsce. Dlatego to jest ważny dzień nie tylko dla Polskiej Grupy Energetycznej, ale przede wszystkim dla Polaków, dla pasażerów kolei, a także konkurencyjności polskiej gospodarki.
Te środki przeznaczymy, aby dalej nasza sieć była bezpieczna, aby klienci byli zadowoleni z jakości współpracy. Także myślę, że to jest to korzyść dla wszystkich, dla naszych klientów, dla nas, dla całej grupy, jak również dla partnerów, z którymi będziemy współpracowali w ramach realizacji inwestycji.
Życzę Polskiej Grupie Energetycznej jak najbardziej efektywnych, dobrych dla ludzi inwestycji.